Nie tak dawno minęło dziesięć lat od premiery czwartego Ghost Recona i postanowiłem dać drugą szansę grze w wersji na P C i sprawdzić, czy po tylu latach ten tytuł daje radę, czy też nie. Także zakładajcie swoje taktyczne gogle, aktywujcie swój kamuflaż, bo ruszamy na polowanie. Słowem wstępu powiem, że o grze oficjalnie zaczęto mówić w dwa tysiące dziewiątym roku. Premiera była zaplanowana na rok fiskalny dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące dziesiąty, ale gra musiała przechodzić przez typowe piekło deweloperskie i pewnie wiele wersji wylądowało w koszu i pewnie gra też nieraz się zmieniła, bo data premiery została przesunięta ponownie, tym razem na rok fiskalny dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście, potem znów gra zaliczyła obsuwę na marzec dwa tysiące jedenaście, a potem jeszcze raz przesunięto premierę, tym razem na okres fiskalny kwiecień dwa tysiące jedenaście, marzec dwa tysiące dwanaście. W przypadku wersji P C tak kolorowo nie było, bo w grudniu dwa tysiące jedenastego roku Ubisoft oficjalnie anulował wersję P C i postanowił, że zastąpi Ghost Recon Future Soldier Ghost Recon Online, a głównym powodem takiej decyzji było piractwo. Niestety, ale to był ten okres, w którym Ubisoft bardzo nie lubił się ze społecznością P C, a każdą słabą sprzedaż na platformie P C obwiniał piractwo, a nie to, że na przykład ich gra była wypuszczona w opłakanym stanie. Jednak sytuacja się zmieniła, bo już dziesiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku Ubisoft ogłosił, że jednak Ghost Recon Future Soldier zawita na P C. Sam rok dwa tysiące dwunasty był dobrym rokiem dla gamingu i w tym roku firma Ubisoft wypuściła na rynek około dwudziestu gier na P C, konsole i urządzenia mobilne, ale taka ilość projektów nie może zwiastować niczego dobrego, prawda? No właśnie, bo na premierę gra była w fatalnym stanie. Mimo że wersja na P C otrzymała graficzne bariery takie jak teselacja, parallax mapping, poprawioną fizykę, wolumetryczne oświetlenie, lepsze odbicia, to wciąż mimo wszystko na tle Max Payne'a trzy, który również wychodził w dwa tysiące dwunastym roku, a nawet Bad Company dwa, które wyszło w dwa tysiące dziesiątym roku, gra graficznie wypadała słabo. Tekstury w każdym miejscu są niskiej rozdzielczości, otoczenie nie powala, a postacie wyglądają słabo. Jeżeli chodzi o naszą drużynę, to są to modele takie, no okej, może być, ale jeżeli chodzi o pozostałe postacie, zarówno postacie dobre, jak i te postacie złe, to niestety te modele postaci wyglądają okropnie. Na moim R T X dwadzieścia siedemdziesiąt o sześćdziesiąt F P S na max detalach mogłem zapomnieć, a cutscenki chyba tworzone były na potrzebę Nokii trzydzieści trzy dziesięć, bo są w niskiej rozdzielczości z niskim bitrate'em. Historia w Ghost Recon Future Soldier jest dosyć prosta jak budowa cepa. Jeśli szukacie tu czegoś ambitnego i wielowątkowego, to możecie już zamknąć drzwi z drugiej strony. Nie będę też się za bardzo zagłębiał i omawiał wszystkiego, bo szkoda mojego cennego czasu, jak i waszego. Historia w grze rozpoczyna się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Nikaragui. Oddział duchów próbuje pozbyć się handlu bronią w tym regionie. W przechwyconym konwoju znalazła się brudna bomba, którą ktoś zdetonował i niestety cały oddział duchów ginie. Trzeba przyznać, że jest to mocny początek gry. Po tych dość smutnych wydarzeniach pod nasze skrzydła trafia nowa drużyna duchów. W jej skład wchodzą Ghostly, czyli kapitan Cedric Ferguson, sierżant sztabowy John Kozak, o takiej też ksywie Kozak, starszy sierżant Robert Pepper Bonifacio, sierżant pierwszej klasy Jimmy trzydziestka Ellison. Jeśli chodzi o naszych bohaterów, to nie są to wybitnie napisane postacie, są bardzo sztampowi, pozbawieni charakteru, zwykłe kukły, które nie dają nam powodu, aby je polubić. Jeżeli chodzi o warstwę humorystyczną, to zostawię to bez komentarza, a ten klip idealnie to podsumuje.
The elevator? At least it's not stairs. What are you staring at, Sparky? Ah, uh, you're gonna hurt his feelings, Your Majesty.
Hey, tighten it up, fellas. No telling what's gonna hit us when this door opens. And the Brits will be pissed if anything happens to their old lady.
<laughs> Yeah, all right. Ha, ha, ha. <sighs> You gotta be kidding me. Bad time for P T, sir.
Can't be more than fifteen flights. Up.
Z nową drużyną duchów odwiedzimy Boliwię, Zambię, Nigerię, Pakistan, Półwysep Kolski w Rosji, lotnisko w Kaliningradzie, Dagestan, północną Rosję, Syberię. Jeśli chodzi o przeciwników, to będziemy strzelać do typowych ulicznych szumowin, bojówkarzy, najemników, wojskowych i sił specjalnych. Stopniowo spotykamy bardziej wymagających przeciwników, szczególnie siły specjalne, które dysponują technologią na podobnym bądź lepszym poziomie niż drużyna duchów. To samo tyczy się naszych celów. Zaczynamy polowanie od małych płotek i po sznurku łapiemy coraz to większe i grubsze ryby. W grze przeplata się motyw zemsty, jak i polityczny. Łapiąc i pakując kolejną kulkę w nasze cele, przy okazji pomagamy Rosji, aby władzy nie przejęli bardzo źli ludzie. I brzmi to dosyć dziwnie, biorąc pod uwagę aktualne wydarzenia. Do tego sama akcja dzieje się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, oby tylko ta gra nie była żadnym proroctwem.
Gameplay bez owijania w bawełnę zdradza nam, że mamy do czynienia z mocno konsolową strzelanką T P P, a nie z taktycznym shooterem. Future Soldier to typowy konsolowy cover shooter, jakich wiele, ale nie jest tak dobrze zrobiony jak na przykład Gears of War. Strzelanie wykonane jest poprawnie, nie jest to jakiś majstersztyk, ale też nie można powiedzieć, że jest to zrobione źle. Bronie potrafią mieć kosmiczny odrzut, mimo że ustawimy sobie dodatki do broni tak, żeby mieć jak najlepszą kontrolę nad naszą bronią. Co więcej, czasem zabijemy jednym strzałem, czasem do przeciwnika w szmacianym berecie zamiast hełmu trzeba strzelić trzy cztery naboje w głowę. Najlepszym featurem gry zaraz obok kamuflażu bez wątpienia jest rusznikarz, w grze znany jako Gunsmith. Gra nam rozkłada broń na części, a my możemy ją modyfikować, dodając celownik, zmieniając kolby, uchwyty, system odprowadzania gazu, spusty, lufy, amunicję. Naprawdę jest tego całkiem sporo i trzeba przyznać, że bardzo możliwe, że to właśnie dzięki Ghost Recon Future Soldier taki feature jak Gunsmith pojawił się właśnie w nowych Call of Duty i w innych tego typu grach. Wszystkie dodatki do broni odblokujemy poprzez granie w grę, wykonywanie misji fabularnych, dodatkowych wyzwań oraz wyzwań związanych z broniami, a modyfikacje możemy przetestować na strzelnicy. Podobnie wygląda sytuacja z broniami, ale niektóre z nich były i są dostępne z miejsca dla posiadaczy wersji Deluxe Edition i wersji kolekcjonerskich. Oprócz broni są gadżety, w tym granat z czujnikiem ruchu, dron, jak i specjalny kamuflaż, który sprawia, że jesteśmy prawie niewidzialni, oraz opancerzony robot, który zwie się Ogar i który strzela pociskami moździerza oraz naprowadzającymi rakietami niczym pociski Predator z serii Modern Warfare. Niestety tego super robota mamy do dyspozycji tylko w jednej misji. Jeśli gramy offline, w rolę towarzyszy wcielą się boty. Niestety nasi kompani inteligencją nie grzeszą, rozkazy potrafią wykonać bardzo szybko, a czasem potrafi im się przysnąć, gdy wykonujemy na przykład tak zwany strzał synchroniczny, który jest kolejną nowością w grze. Albo powiedzą nam, że nie mogą oddać strzału, bo na przykład cel jest poza zasięgiem wzroku i to ma miejsce w tak absurdalnych sytuacjach, gdzie na przykład stoją naprzeciwko celu. Kampania fabularna to nie jedyny tryb, który nam oddano do dyspozycji. W Future Soldier znajdziemy tryb współpracy, gdzie razem z przyjaciółmi możemy przejść kampanię. Jest też tryb multiplayer, który jest typowym trybem P V P, który niestety jest martwy. Pamiętam, że w dwa tysiące dwunastym roku działał on tragicznie, nie dość, że sama gra wiecznie się rozłączała z usługami Ubisoftu, to sam tryb P V P nie miał dedykowanych serwerów, mecze hostowane były na komputerach graczy. Na koniec pozostał tryb partyzanta, w którym można grać samemu bądź z przyjaciółmi. Ten tryb to nic innego jak tryb hordy, typowe powstrzymywanie kolejnych fal przeciwników. Ghost Recon Future Soldier niestety ma mało wspólnego z Ghost Reconem. Dziwię się, że Tom Clancy oraz ktoś reprezentujący go w ogóle to zaklepał, bo z taktycznej strzelanki zeszliśmy do średniego konsolowego cover shootera. Owszem, Advanced Warfighter i Advanced Warfighter dwa nie były super duper taktyczne, ale były o wiele lepszymi grami niż Future Soldier. Jako ciekawostkę dodam, że Joe Ramirez i Scott Mitchell, których możecie kojarzyć z poprzednich części, pojawiają się w tej części przygód o oddziale duchów.
Ghost Recon Future Soldier potrafi czasem dostarczyć rozrywki, ale to czasem. I to zdecydowanie za mało. Ale hej, przynajmniej mamy cool gadżety i opancerzonego robota, który strzela rakietami, którymi rozprowadzamy wolność, jak na Amerykanów przystało.